Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla Was odcinek o Deadpoolu. Jeśli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Jego prawdziwe imię to Wade Winston Wilson. To były żołnierz, a obecnie najemnik z chorobami psychicznymi. Siła, szybkość, wytrzymałość oraz refleks Wade'a zostały sztucznie zwiększone przez naukowców programu Weapon X. Deadpool otrzymał także sztuczny czynnik regenerujący stworzony z czynnika samogojącego Wolverina. Ten na przestrzeni lat przechodził kilka zmian. W swojej najpotężniejszej wersji potrafił zregenerować utraconą kończynę w kilka minut. Obecnie Wade może otrzymać postrzał w głowę i jego czynnik regenerujący uratuje mu życie. Deadpool jest doskonale wyszkolonym najemnikiem. Jest mistrzem walki wręcz oraz wyśmienicie posługuje się bronią palną oraz białą. Ma także doświadczenie w konstruowaniu ładunków wybuchowych. Deadpool zazwyczaj używa różnokalibrowej broni palnej oraz jednej lub dwóch katan. Zależnie od misji zabiera ze sobą odpowiedni dodatkowy sprzęt, np. karabin snajperski czy materiały wybuchowe. Na wyposażeniu Wade posiada induktor obrazu, a w przeszłości używał osobistej jednostki teleportacyjnej zdolnej teleportować do 3 osób. Niezbyt wiele jest wiadomo o dzieciństwie Wade'a oprócz tego, że było trudne. Swojego ojca nigdy nie poznał, a matka lubiła się nad nim wyżywać, więc nie był z nią zbyt blisko. Pomimo tego, że obracał się w takim towarzystwie, udało mu się wyjść na ludzi i dostał się na uniwersytet w Calgary. Na tym właśnie uniwersytecie poznał swoją przyszłą małżonkę Mercedes. Już jako małżeństwo, w górach z dala od miasta obfite opady śniegu sprawiły, że zostali odcięci od cywilizacji w swym domu. Podczas spaceru para wyłowiła z rzeki półżywego mężczyznę. Wilsonowie nie mogli się domyślać, że osobnik, którego uratowali, był najemnikiem, mordercą na zlecenie, któremu nie udała się misja. Za pomoc mężczyzna odwdzięczył się, zabijając Mercedes i ciężko raniąc Wade'a. Rannego Wilsona odnaleźli pracownicy najemnika, którzy po spartaczonej robocie szukali swojego pracownika. Wade, pchany przez żądzę zemsty, stał się najemnikiem, mając nadzieję, że kiedyś trafi na mordercę swojej żony. Nową karierę przerwało zdiagnozowanie Wilsona raka. Nie mając nic do stracenia, Wade przyjął propozycję naukowców z enigmatycznego programu Weapon X na przeprowadzenie eksperymentalnej operacji. Jednakże dr Kilbreath i jego zespół przeliczył się. Nie udało się stworzyć kolejnego Wolverina, Mavericka czy Sabertootha. Proces transferu sztucznego czynnika regeneracyjnego pokrył całą skórę i twarz Wade'a okropnymi bliznami. Program spisał Wilsona na straty i wysłał go do więzienia dla nieudanych eksperymentów. Po krótkim załamaniu spowodowanym groteskowym wyglądem Wade zbiegł. Stojąc przed płonącym więzieniem, wymyślił dla siebie pseudonim Deadpool. Co ciekawe, Deadpool w innych komiksach zakochał się w śmierci i walczył o jej rękę z Thanosem. Śmierć kochała bardziej Deadpoola niż Thanosa. A to koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Trzymajcie się, cześć!